¿Mi papá te habló para que vinieras a verme o qué?
Przysłał cię mój tata?
No.
Nie.
Yo vine por mi cuenta cuando...
Słyszałam, że wyjeżdżasz z mamą.
Cuando me enteré que te quieres ir con tu mamá.
¿Qué tiene de malo?
Co w tym złego?
No, no, no tiene nada de malo, mi amor.
Nic, kochanie.
Yo lo único que quiero pedirte es que la conozcas bien antes de que tomes una decisión.
Chciałam cię tylko prosić, żebyś ją dobrze poznała przed podjęciem decyzji.
Es posible que tu mamá, no sé, oculte algo, ¿no?
Być może Marina coś ukrywa.
¿Qué dices eso?
Skąd ten pomysł?
Tu mamá...
Twoja mama zachowuje się tak, jakby skrywała jakiś sekret.
Tu mamá actúa como si tuviera un secreto que no quiere que se sepa, ¿no?
Nie sądzisz?
¿Qué piensas? Que tal vez tienes razón.
Niewykluczone, że masz rację.
Alma,
Almo,
¿tú crees que me va a volver a abandonar
uważasz, że ona znów chce mnie porzucić?
Ay, mi amor. A lo mejor ni ella misma lo sabe.
Być może sama tego nie wie.
Por eso tienes que preguntárselo.
Dlatego powinnaś ją zapytać.
¿Tú sabes dónde vive?
Wiesz, gdzie mieszka?
No.
Nie.
Pero sé a dónde va.
Ale wiem, gdzie bywa.
Pues entonces vamos a buscarla.
Poszukajmy jej.
Vamos, ok, vamos.
Aquí es.
To tu.
¿Aquí vive? No, no vive aquí.
Mieszka tutaj?
Aquí es un edificio de oficinas o consultorios o algo así.
Nie, to przychodnia lekarska.
Pero aquí tiene un amigo o un conocido que vive en el cinco A.
Jej przyjaciel przyjmuje pod numerem pięć A. pięć A.
Sí, yo supe todo.
Słyszałam.
Ahí viene, ahí viene.
Idzie.
¿Qué hago?
Co mam robić?
Ve, síguela, habla con ella.
Idź z nią porozmawiać.
Síguela, ándala. Mamá.
Antes de que se me olvide,
Pamiętaj, że dziś do szkoły przyjeżdża fotograf zrobić zdjęcia twojej koleżance.
Gracias.
Dziękuję.
Pero bueno, yo quería que, que habláramos de un tema muy importante.
Chciałabym porozmawiać o czymś ważnym.
dime.
Słucham.
¿Estás, estás contenta de haberme conocido?
Cieszysz się, że mnie poznałaś? Jasne.
Claro. Nos llevamos bien, ¿no?
Świetnie się rozumiemy.
Sí, tenemos muchas cosas en común, que hablamos hasta por las codos.
Tak, wiele nas łączy i dużo rozmawiamy.
<laughs> No, bueno, tú hablas más que yo, ¿eh?
Ty mówisz więcej niż ja.
Bueno, es que sí, es que soy un poco intensa a veces.
Bywam gadatliwa.
Pero yo quería decirte algo, que, que yo tomé una decisión.
Spotkałam się z tobą, bo podjęłam ważną decyzję.
¿Qué decisión?
Jaką?
Es que Yo me quiero ir contigo.
Chcę z tobą zamieszkać.
Ya hablé con mi papá y a él no le importa, bueno, sí le importa, pero no tiene problema de que estemos juntas.
Tato się zgodził i nie będzie robił trudności.
Y yo quiero que estemos siempre ya juntas. Voy al baño. Ahora voy.
Pójdę do łazienki, zaraz wracam.
Mamá.
Mamo?
Mamá, no, no te vayas.
Nie odchodź.
Mamá, no te vayas.
Nie uciekaj.
Mamá, no te vayas. Mamá, no te vayas. No te vayas, mamá.
Co się stało?
Abrázame, por favor.
Przytul mnie mocno.
Abrázame fuerte.
Przepraszam, nic nie mów. Przytul mnie.
Tengo mucho miedo.
Bardzo się boję. Dlaczego?
Porque siempre que
Bo zawsze, gdy jestem szczęśliwa, świat się wali.
feliz, todo se derrumba. Todo se derrumba.
Nie rozumiem.
Eso me pasó cuando estuviste en coma.
Tak było, gdy zapadłeś w śpiączkę.
De pronto todo se fue.
Wszystko zniknęło.
Y ahora que pensé que había encontrado a mi mamá y que iba a ser feliz con ella,
Ale gdy znalazłam mamę i byłam szczęśliwa, ona znów mnie porzuciła.
me volvió a rechazar,
Miguel.
Jestem przy tobie.
Miedo.
Boję się. Spokojnie, kochanie.
Que siento que otra vez todo se va a
Czuję, że wszystko się znów zawali.
Yo ya no aguanto.
Dłużej tego nie zniosę.
Mi amor, eso no va a pasar.
Na pewno tak się nie stanie.
Tienes mi palabra de que eso no va a pasar porque yo estoy
Daję słowo, bo jestem przy tobie. Nie płacz.
Eso no va a pasar.
Będzie dobrze? Tak.
Yo no puedo quererte.
Czemu nie jestem w stanie znów cię pokochać?
Yo ya no puedo querer a nadie.
Dwie wiadomości, dobrą i złą.
Y otra no tanto.
Co jest?
Bueno, la primera es que antes del concierto
Najpierw dobra. Przed koncertem macie spotkanie z Hilary Duff. To amerykańska gwiazda. I ma duże, niebieskie oczy. Przestań.
Quieren que nos entrevistemos con ella.
Po co mamy się z nią spotkać?
gente y pactamos que van a grabar un tema.
Zaśpiewacie piosenkę na jej nowej płycie. Co?
¿Qué?
Niemożliwe.
Está poca.
Super.
Padrísimo.
Prawdziwa rewelacja. Bomba.
Sí, sí, sí.
Cieszycie się?
¿Qué es el problema?
A zła wiadomość?
Bueno, el otro tema es que se adelantó el concierto, es esta misma noche en Chicago y que salen en tres horas para Los permisos.
Przesunięto koncert. Odbędzie się dziś w Chicago. Odlatujecie za trzy godziny.
Los permisos, no te preocupes, los tengo todo arreglado.
A zgoda rodziców? Spokojnie, wszystko załatwione.
Este... Yo no...
Ja nie jadę.
¿Qué?
Co?
Yo me voy a regresar a Monterrey.
Wracam do Monterrey.
Miguel, por lo menos date la oportunidad.
Wystąp przynajmniej na jednym koncercie. Tak.
Por lo menos uno, Miguel, no puedes decir.
Nie rób nam tego.
Pues si decides dejar el grupo,
Jeśli chcesz opuścić zespół, zrobisz to jutro.
Que ya te vas así nomás, como...
Prosimy. Wycofujesz się znienacka? Tak nie można. Tylko jeden.
No sé para qué me trajo mi papá aquí si tú no quieres saber nada.
Nie wiem, po co tata mnie tu przywiózł, skoro nie chcesz mnie znać.
Eso no es cierto, Mía.
To nieprawda.
Yo... Lo que pasó hoy en la mañana...
Dziś rano...
Como... Hija, voy a ser directa contigo, aunque esto que te cuente es muy probable que te duela.
Córeczko, powiem wprost. Choć pewnie cię zranię.
Pero no puedo llevarte conmigo.
Nie mogę cię zabrać.
¿Para eso querías verme otra vez? No, no.
Po to mnie tu ściągnęłaś?
Eso ya lo entendí, ya lo sé.
Nie. Już to wiem.
Espera, espera.
Zaczekaj.
Ya lo sé.
Tylko nie rozumiem dlaczego.
Lo que nunca voy a entender es por qué.
Es de eso de lo que quiero hablarte, de la verdad.
Chcę ci powiedzieć prawdę.
Sí, de la verdad.
Prawda jest taka, że zawsze mnie nienawidziłaś, więc odeszłaś.
Una verdad en la que lo único que hay es que siempre me has odiado, que por eso me abandonaste, que te estorbo, por eso te fuiste y que no me puedes dar el amor que yo siempre he necesitado.
Przeszkadzałam ci i nie obdarzyłaś mnie miłością.
Oh, no.
Nie.
La verdad de...
Powiem ci, dlaczego cię porzuciłam.
Drogas.
Narkotyki?
¿Pero por qué?
Ale dlaczego?
¿Pensaste por qué?
Jak to się zaczęło?
Pensando que lo iba a poder controlar.
Myślałam, że nad tym panuję, ale było inaczej.
Pero la verdad no pude.
Pero tú tenías todo.
Miałaś wszystko.
¿Por qué tuviste que, que consumir drogas?
Dlaczego brałaś?
Tú eras feliz. Tenías todo para ser feliz.
Mogłaś być szczęśliwa.
No, no, no era feliz.
Ale nie byłam.
Me sentía perdida.
Pogubiłam się.
Supongo que porque no confiaba en mí.
Nie ufałam sobie
Y yo trataba de buscar esa felicidad afuera y no en mi interior, ¿me entiendes?
i szukałam szczęścia na zewnątrz, a nie wewnątrz.
En mi interior. Tenía miedo de no encontrar nada.
Bałam się, że nic nie znajdę.
Pero si tenías un trabajo y una familia y dinero y podías viajar y tenías éxito.
Miałaś pracę, rodzinę i pieniądze. Mogłaś podróżować. Odniosłaś sukces.
Tenías todo.
El éxito no se mide por el dinero que tienes, Mia, sino por lo conforme que estás con tu vida.
Miarą sukcesu nie są pieniądze, ale zadowolenie z życia.
Y yo fui la persona más infeliz del mundo.
Byłam najbardziej nieszczęśliwa na świecie.
No pude disfrutar cuando estuve embarazada, imagínate.
Nic mnie nie cieszyło.
¿Sabes cuál fue el peor momento que pasé?
Wiesz, jaki był najgorszy moment w moim życiu? Jaki?
Mi embarazo.
Ciąża.
Yo necesitaba consumir cuando estaba embarazada, pero no quería hacerlo para no lastimarte, para que nacieras bien.
Ciągnęło mnie do narkotyków, ale nie chciałam brać, żeby nie wyrządzić ci krzywdy.
Y eso fue lo único bueno que hice por ti.
Urodziłaś się zdrowa.
Y sin embargo fue la mayor angustia que tuve en mi vida.
Tylko tyle mogłam dla ciebie zrobić.
Mijita, cuando tienes una adicción, pierdes lo más maravilloso que tiene el ser humano.
Potwornie cierpiałam. Gdy wpadasz w uzależnienie, tracisz najpiękniejszą część swojego człowieczeństwa. Wolność wyboru.
Sin elección ya no puedes rebelarte a nada.
Nie masz wyjścia i przestajesz się buntować.
Pero estás tratando de dejarlo.
Próbowałaś z tym zerwać?
Sí.
Tak.
Hace años que hago un tratamiento para dejar las drogas.
Kilka lat temu poszłam na terapię.
Y a veces las dejo y creo que ya es para siempre.
Czasem nie biorę, ale potem wracam do nałogu.
Pero después las retomo y ese es el verdadero infierno que nunca termina, nunca, nunca.
To istne piekło. Nigdy się nie kończy.
Y no puedo.
Nie dam rady się z tego wyrwać.
Perdóname por ser así.
Przepraszam, że taka jestem.
Mamita.
¿Qué tan grande es la fuerza del amor que nos permite quitarnos la máscara de la rivalidad para abrir nuestro corazón a los demás?
Jak wielka jest siła miłości, że pozwala nam zdjąć błazeńską maskę i otworzyć serce na innych.
Perdóname, papá.
Wybacz mi, tato.
Perdóname tú.
Ty mnie też.
Los dos cometimos errores.
Oboje popełniliśmy błędy.
Sí. Pero yo te mentí sin ningún derecho y,
Tak, ale kłamałem i teraz wiem, jak cię skrzywdziłem.
y ahora tomo conciencia del daño que te hice. No quiero justificar, pero cuando seas grande y seas madre, lo vas a entender.
Nie chcę się usprawiedliwiać. Ale gdy będziesz starsza i zostaniesz matką, zrozumiesz mnie.
Yo voy a ser una mamá diferente.
Ja będę inna.
Yo no le voy a mentir a mi hija.
Nie okłamię córki.
Vas a ser la madre que puedas ser.
Zrobisz, co w twojej mocy.
Y seguramente cuando llegue ese momento, no vas a sentir lo mismo que ahora.
Gdy nadejdzie ta chwila, staniesz się inna niż teraz.
¿Por qué?
Dlaczego?
Porque no vas a poder leer el periódico sin pensar en el mundo que le dejas a tu bebé.
Bo nawet czytając gazetę będziesz myślała, jaki świat zostawiasz swojemu dziecku.
Fue muy difícil para ti criarme solo, ¿verdad?
Trudno było ci wychować mnie samemu.
Pues no sé si difícil o no, pero poco a poco me convertí en otra persona, capaz de tomar las decisiones más difíciles.
Nie wiem. Ale powoli stałem się innym człowiekiem, zdolnym podejmować trudne decyzje.
Lo único que le pido a la vida es tiempo, ¿sabes?
Jedyne, czego pragnę od życia, to czas.
Ya no para cumplir mis sueños,
Nie po to, by spełnić swoje marzenia, ale zobaczyć, jak ty spełniasz swoje.
sino para verte a ti cumplir los tuyos.
Eres un señor muy necio que no se da cuenta que ya crecí.
Jesteś uparty i nie zdajesz sobie sprawy, że już dorosłam.
Y un sordo que no oye, que a veces necesito que me suelte la mano.
I głuchy, bo nie słyszysz, że czasem potrzebuję wolności.
Pero eres mi papá.
Ale jesteś moim tatą.
Y te amo así como eres.
I kocham cię właśnie takim.
Te amo, papi.
Kocham cię, tatku.
Te amo, hija.
Ja ciebie też.
Que la nueva comisión y que, que firmó Diego y no sé qué.
Nie wierzę w tę śpiewkę o nowej radzie.
La verdad nosotros no creemos nada porque Diego no firmó eso.
Diego nie podpisałby czegoś takiego.
Él apoyó a Celina de, de...
Wspierał Celinę.
Su firma está en el acta de expulsión.
Oto jego podpis na decyzji o wydaleniu.
¿Puedes ver?
Przyjrzyj się.
¿Les queda claro?
Wszystko jasne? To podpis Diego. Rzeczywiście.
¿Ya ven?
Widzicie.